No cześć kochani. No dzisiaj trochę inna sceneria. <laughs> W końcu trochę bardziej zielono. Słuchajcie, o czym będzie ten film? No to będzie tam kolejna seria z tych filmów Iwona i Roślinne Tajemnice. Powiem Wam w tym filmie o mojej najstarszej roślinie. No i przede wszystkim, kochani, no przede wszystkim no serducha, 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 serducha. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim osobom, które oglądały moje filmy. Oczywiście subskrybentom, czyli osobom, które chciały zasubskrybować mój kanał, dziękuję za zaufanie. I wszystkim pozostałym, którzy po prostu obejrzeli te moje filmy. No mam nadzieję, że filmy były przydatne, że no trochę jakiejś tej wiedzy, czy jakichś fajnych informacji mogliście się dowiedzieć z tych moich filmów. Także kochani, nie wiem jak wy tam, ja tam po prostu kawuchę sobie zrobiłam, <laughs> żeby nam było przyjemnie. Co tam kto lubi, kawa, herbata, czy tam jakieś jeszcze inne napoje. Słuchajcie, także jeszcze raz, mega, mega podziękowanie. No i tak, <laughs> jeżeli chodzi o poprzedni film i o ten konkurs związany z rośliną, no tam pewnie co niektórzy pamiętają, co niektórzy nie pamiętają. Słuchajcie, ja powiem szczerze, jak wrzuciłam tą roślinę, że tak powiem, do tego filmu, to myślałam, że to będzie bardzo prosta sprawa do odgadnięcia. No okazało się, że niekoniecznie i powiem Wam, że po kilku dniach to serce zaczęło mi mocniej bić. Mówię, Boże, co ci ludzie o mnie pomyślą? No już tak wrzuciła taką roślinę, żeby na pewno nikt nie zgadł, bo już nie chce nikomu tych swoich kwiatków dać. Słuchajcie, ja po prostu myślałam, że to jest w miarę prosta roślina, ponieważ jakby tutaj, może tak, może ta roślina krąży po mojej rodzinie, o, może w ten sposób, ponieważ ona jest dosyć łatwa do rozmnożenia, więc no jakoś tak uznałam, że będzie łatwo, prosto. Okazało się, że nie. Najwięcej odpowiedzi, jeżeli chodzi o tą roślinę, to było, że jest to zefirant. No niestety to nie jest zefirant. Wiem, że to jest bardzo podobna roślina do zefiranta, ale nie. Oczywiście jest to lilia deszczowa. Czym się różni zefirant od lilii deszczowej? Słuchajcie, obydwa gatunki to są gatunki oboczne, czyli bardzo dość jakby podobne do siebie, ale występują w zupełnie innych rejonach. Jeżeli chodzi o występowanie, powiem tak z czystej ciekawości, występują, obydwa gatunki występują w Ameryce Południowej i Ameryce Północnej, ale zefirant występuje w tych rejonach, wiecie, no Ameryka to duża jest <laughs> jednak Ameryki. Zefirant występuje bardziej w tych takich bardziej suchych jakby rejonach, natomiast lilia deszczowa występuje w tych mocno wilgotnych, tropikalnych rejonach, czyli w dżunglach przede wszystkim. Dlatego Ja wiem, że bardzo często te rośliny są mylone. Często jest tak, że właśnie spotkałam się z tym. A propos, jakby ktoś kiedyś kupował właśnie coś takiego, to niech zwróci uwagę, czy to jest lilia deszczowa, czy zefirant. O co właściwie chodzi? Zefiranta wysadza się wiosną do ogrodu, on sobie tam rośnie, kwitnie. Natomiast lilii deszczowej no nie bardzo się wysadza do ogrodu. Z czego względu? Z jakiego względu? Z tego względu, że lilia deszczowa, to czego nie potrzebuje zefirant. Lilia deszczowa potrzebuje 3-tygodniowego okresu spoczynku w miesiącu czerwcu. No niestety, kiedy ją wysadzimy do ogrodu, no wiecie, no nie da się tego, no chyba że ją byście tam zakryli jakąś folijką, ale to jest bez sensu, dlatego że zefirant kwitnie o wiele wcześniej, natomiast lilia deszczowa zaczyna kwitnienie mniej więcej w lipcu i trwa mniej więcej do połowy listopada. To znaczy oczywiście ona już na zewnątrz nie jest, bo nie jest odporna na przymrozki. Ona u mnie latem stoi na zewnątrz, natomiast ja ją wnoszę do domu, jest w doniczce, no bo po prostu chodzi o ten suchy okres spoczynku i później lilia deszczowa wręcz to jest tak, że ona nawet może mieć zawsze, no właśnie powinna mieć, żeby ładniej i obficie kwitła, to ona powinna mieć na podstawce, czyli w jakimś tam osłonce czy cokolwiek, powiedzmy ja to jej wlewam 2-3 cm wody, wypiję i znowu dolewam. Ona po prostu lubi bardzo mokro i bardzo wilgotno. No niestety w ogrodzie jest, no w zależności od tego jaka gleba, ale po prostu będzie ciężko jakby utrzymać ten poziom wilgotności. Dlatego ja uważam, że lilia deszczowa no przede wszystkim jednak w doniczce. I tak jak mówię, no ja ją wnoszę, kiedy noce spadają tam poniżej tam chyba 10 stopni i ona naprawdę potrafi mi kwitnąć jeszcze do połowy listopada, aczkolwiek to ta połowa listopada, no to tam już powiedzmy to kwitnienie jest mniej obfite, natomiast jej nie trzeba, bo zefiranty się wykopuje i przechowuje się cebulki, natomiast lilii deszczowych można w ten sposób przechowywać, ewentualnie można po prostu ją trzymać cały rok w doniczce, z tym, że wtedy zimą podlewa się ją tylko wtedy, kiedy podłoże tak przeschnie w jednej i drugiej i tak lekko się ją podlewa, nie kwitnie oczywiście, grudzień, styczeń nie będzie kwitła, ale po prostu no, jak ktoś lubi takie szczypiorkowe te <laughs> liście, to jak najbardziej, no można też zasuszyć, ale ona wtedy trochę gorzej się budzi do życia, według mnie, tak ja się przekonałam, także ja jednak ją trzymam cały rok, tylko tak mówię, no zimą to po prostu oszczędnie, żeby tam te szczypiory się za bardzo nie pokładły. <laughs> To tak a propos, oczywiście osoby, które dobrze odpowiedziały, rośliny już otrzymały. Wiem, że rośliny dotarły w całości, dotarły zdrowo i tak dalej. Natomiast słuchajcie, kochani, to moja najstarsza roślina. Moja najstarsza roślina to jest Hoya carnosa, która ma no minimum 20 lat. <laughs> Powiem szczerze, między 20 a 25, nawet jak Przed nagraniem tego filmu właśnie zaczęłam się zastanawiać, ile tak naprawdę, słuchajcie, ona ma lat. No pamiętam ją po prostu, ponieważ no ja tam, że tak powiem, przemieszczałam się, zmieniałam mieszkania, czy tam po prostu, no mieszkałam w różnych miejscach. Zresztą w ogóle jestem rodowitą łodzianką, także słuchajcie, moje serce pomimo wszystko zawsze <laughs> w stronę Łodzi to tak, wiecie, no jak pojadę do tej Łodzi, to taki zawsze sentyment czuję. No później się wyprowadziłam, ale no to tam, wiecie jak to jest, różnie bywa. W każdym bądź razie, czego nie żałuję. Słuchajcie, więc ta Hoya carnosa, jak sobie przypominam, to ona, po prostu ją sobie, przypominam sobie tą roślinę, gdzie ona ze mną była, w jakim okresie czasu. Powiem Wam tyle, co ta roślina przeżyła, te wszystkie przeprowadzki, zmiany miejsca, zmiany, no najpierw to jakiś palik, jak była mniejsza, potem jakaś krateczka, no teraz zresztą pokażę później, o, za mną tutaj jest, no to, i no tutaj ona może sobie rosnąć swobodnie, zresztą później Wam pokażę, zrobię takie krótkie ujęcie. Roślina fajnie obficie kwitnie, kwitnie bardzo długo, ci co mają Hoję carnosę to na pewno wiedzą, przepięknie pachnie, no wieczorem powiem Wam, no to jest, ja mówię ponad 20 lat, więc proszę mi wierzyć, jak ona zakwitnie, a tych kwiatów potrafi mieć, no ona kwitnie mniej więcej, ona zaczęła mi kwitnąć tak już ze 2 tygodnie temu i ona będzie kwitła, kwitła, no i te kwiaty oczywiście systematycznie tam się otwierają, opadają, ale jest taki moment, że jak jest więcej tych kwiatów, to po prostu tutaj wieczorem, słuchajcie, jak ja otworzę jeszcze, bo tutaj przechodzi się jakby do domu, pomieszczenie, które ma odrębne ogrzewanie, jest regulowana temperatura, dlatego część tutaj właśnie roślin, które zimą, też medinilla, na przykład medinilla, kaktusy, niektóre storczyki te chłodolubne, to właśnie lądują w tym pomieszczeniu, ponieważ tu mogę regulować temperaturę, tak? Jest ogrzewanie podłogowe, więc po prostu jest możliwość regulacji tej temperatury i wilgotności też. Także taki trochę taki fajny, cichy zakątek się zrobił. No niestety wcześniej nie pokazywałam, zresztą jeszcze cały czas to jest, wiecie, ja tutaj jeszcze cały czas kombinuję, urządzam, przestawiam. Te kwiatki biedne są, <laughs> że lądują z jednego miejsca na drugie, no ale w końcu mam nadzieję, że już dożywotnio co nie, tak jak Hoya carnosa, ona już ma dożywotnio to swoje tutaj miejsce, zresztą wiecie, roślina długowieczna. Sadzonka była pobrana w ogóle z hoi, która miała 50 lat. Słuchajcie, 50 lat, jak byłam u znajomych, to po prostu pół ściany było w tej hoi. Także
Słuchajcie, może zacznę w ogóle od doniczki. Słuchajcie, ta Hoya carnosa, tak jak mówiłam, ile ona ma lat, ona naprawdę rośnie w doniczce 20, 20, naprawdę. Hoje nie lubią dużych doniczek. No pokazuję, ona jest tutaj mega rozrośnięta. O, i tutaj właśnie będę szukała różnych kwiatów. Proszę, tu jest jeden. Teraz pokażę Wam dalej następny. No tutaj to są jeszcze inne rośliny.
Ale naprawdę ona zajmuje, no <laughs> rośnie w siódmy świat już, powiem Wam. Pokażę Wam, o, w ten sposób. Także ja już tutaj jej nie ograniczam tego wzrostu, ewentualnie troszkę po prostu kieruję. Czasami jak tam pójdzie nie w tą stronę, co zresztą widzicie, o jakie pędy tutaj, o tutaj nawet, o tu nas, o zresztą będzie, widzicie, tu, zobaczcie, nie ma liści, a idzie pęd kwiatowy. Także no jest olbrzymia, to długość to ja nie wiem, no z 10 metrów to spokojnie, ja już nawet jej nie mierzę. W każdym razie, tak jak mówiłam, no dostała swoje dożywotnie miejsce i sobie, i tutaj jej pasuje, powiem Wam szczerze, bo ona tutaj jest właściwie nieograniczona, może rosnąć w siódmy świat. To jeżeli chodzi o tą moją kochaną hoję tej hoi. Także ja polecam, hoję karnosę polecam, roślina mega wytrzymała, tylko trzeba dbać o to, żeby tam za bardzo to pH jej się nie zmieniało podłoża. No i oczywiście dużo jasnego światła rozproszonego z podlewaniem, ale tam ewentualnie zrobię film o hojach. Czy mam inne hoje? Mam jeszcze 3 hoje, mam jakąś hoję hybrydę. Niestety mi jeszcze nie kwitła. Ma 3 lata, ale ona stała w zbyt ciemnym miejscu, po prostu źle ją postawiłam i teraz została, że tak powiem, przeniesiona. Mam jeszcze hoję compacta i mam jeszcze hoję kentianę variegata. Oj, ta to w ogóle, wiecie, to ta to chyba na południowym stanowisku by najlepiej miała. Strasznie dużo światła potrzebuje i takie ładne wybarwienie. Natomiast mi nie kwitła, ale to mówię, to są młode roślinki, tam mają chyba rok czy 2 lata, więc ja w ogóle kupiłam to takie, wiecie, takie dosłownie <laughs> malutkie były. Więc jeżeli chodzi o tą roślinę. I teraz słuchajcie, no tam na miniaturze zaznaczyłam, że będzie następny konkurs, no żeby nie było tak, wiecie, że co, no pogada, pogada, wypije, tak, wypije kawę, tak? <laughs> I na tym impreza się kończy. Słuchajcie, mam następną roślinną zagadkę. No mam nadzieję, <laughs> że nie będzie już tak skomplikowana jak tamta. No wiem, no w sumie to powinnam Was przeprosić, że może to, ale z drugiej strony, słuchajcie, no czasami fajnie gdzieś tam nawet pogrzebać, poszperać w internecie, poszukać i pomyśleć, kurna, co to jest właściwie, nie? Także będzie oczywiście zdjęcie fragmentu rośliny, nie będzie to zdjęcie całej rośliny, tylko będzie to fragment rośliny. No i oczywiście dla osoby, która pierwsza odpowie na to pytanie, co to jest za roślina, właściwie odpowie, <laughs> mam w prezencie, będę miała w prezencie, oczywiście do wyboru, to znaczy nie do wyboru, tylko 3 rośliny. Ponieważ ja tych roślin mam tam trochę, bo tam czasami wiecie jak to jest przy przesadzaniu, a to coś się tam złamie, a to po prostu czasami się odmładza roślinę, więc po prostu 3 roślinne niespodzianki. Oczywiście rośliny będą do omówienia te osoby, które już wcześniej ode mnie otrzymały jakby te roślinne prezenty, to wiedzą, zresztą pewnie mogą potwierdzić, nie wiem jak, <laughs> może w komentarzu, do których oczywiście mocno zapraszam. Kochani, no i też zapraszam do subskrybowania kanału, naprawdę mega, mega Was zapraszam. Dzwoneczek, łapka w górę, te wszystkie fajne rzeczy, które są związane z
prowadzeniem takiego kanału. I wracając oczywiście do tematu, 3 roślinne prezenty, które powiedzmy, ja wtedy domówimy się, bo tak jak wcześniej nie było żadnego problemu, po prostu się domówimy. Ja powiedziałam, ja napisałam właśnie, bo to mailowo już no nie miałyśmy jakiejś innej możliwości, więc mailowo po prostu napisałam, jakie mam rośliny, które ewentualnie, i ktoś po prostu, każda z tych osób, które wygrały, ewentualnie te wcześniejsze jeszcze, po prostu każda z tych osób sobie wybrała rośliny, które jej tam pasowały, bo wiecie, no nie będę na siłę komuś wysyłała, nie wiem, kaktusa, jak ktoś kaktusów nie lubi, czy w drugą stronę, tak, jakieś rośliny, ewentualnie, jeżeli, no widzieliście już, co niektórzy co oglądali moje filmy, to widzieli, jakie mam rośliny, ewentualnie mogę dać albo jakąś nieukorzenioną sadzonkę do samodzielnego ukorzenienia, ewentualnie mogę zrobić szczep jakiejś rośliny, jeżeli coś tam Wam się po prostu podoba, to jeżeli chce ktoś tam poczekać, <laughs> to nie zawsze mogę mieć gotowca. Także kochani, zapraszam, bo ja myślę, że warto. No, 3 rośliny, słuchajcie, mogą u Was zagościć do domu, także no może warto się zastanowić, może warto jednak odpowiedzieć na pytanie, co to jest za roślina. Kochani, teraz będzie zdjęcie tej rośliny. Mam nadzieję, że będzie dosyć dobrze widać. <laughs> Także słuchajcie, naprawdę zapraszam. Myślę, że rośliny tam się dogadamy, jakieś tam fajne do Was trafią. Słuchajcie, żeby Was nie zamęczać, ja naprawdę bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkim, naprawdę bardzo Wam dziękuję. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ostatnio filmy jakoś zaczęły się ukazywać w sobotę. Nie wiem, czy to będzie do końca ten dzień, w którym po prostu będę wrzucała jakieś filmy, bo jeszcze tutaj po prostu no, nie bardzo mogę sobie poradzić z tą czasowością, że tak powiem. No w każdym razie na pewno no, minimum jeden tydzień, znaczy jeden film na tydzień to na pewno się ukaże. Także kochani, jeszcze raz zapraszam na mój kanał. Jaki będzie następny film? No następny film myślę, że po prostu no, pokażę, co tam w czerwcu u mnie zakwitło. Także kochani, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo, naprawdę bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na następny film. Zobaczycie, co tam fajnego się podziało u mnie. No, jedna, powiem Wam rzecz, to będzie roślina no, uchodząca za jedną z najtrudniejszych do uzyskania kwitnienia. Także tutaj tak wiecie, a już Was podpuszczam, nie? <laughs> Także słuchajcie, dziękuję, dziękuję Wam mocno, serdecznie za spędzony wspólnie czas. No kawy nie dopiłam, <laughs> ale za dużo gadałam. <laughs> Także kochani, jeszcze raz miłego dnia, pozdrawiam Was serdecznie i cieszmy się tym latem. Boże, jak ja się cieszę, nareszcie fajnie ciepło. Miłego dnia, pozdrawiam Was serdecznie, mocno, gorąco, serducha zawsze ślę. Miłego dnia, pa!